Witam, z tej strony Jakub. Chcesz być na bieżąco z materiałami na moim kanale? Zasubskrybuj go. Oglądając na YouTubie kanały innych fanów kolejek w skali H zero, trochę pozazdrościłem, stwierdziłem, że warto kupić jakiś element dekoracyjny, mimo tego, że nie posiadam makiety, chociaż może to jest pierwszy krok, żeby coś zrobić w tym kierunku, ale na tą chwilę będzie to urozmaicenie mojej kolei podłogowej. Wybór padł na suwnicę bramową z kontenerami w skali H zero firmy Faller. Zaraz ją rozpakuję, zobaczę, jak wyglądają elementy. Z tego, co czytałem, są to elementy już pomalowane. Tutaj od razu odsłania się kontener niebieski. Zaraz zobaczę resztę elementów. Postaram się tak rozłożyć, żebyście też mogli wszystko zobaczyć. Wszystko upakowane. Nic nie zostało w pudełku. No teraz pora rozłożyć i zapoznać się z elementami, żeby się nie pogubić, składając według instrukcji. Elementy na pierwszy rzut oka są wykonane ładnie. Ciekawe, jak będą się wycinać z szablonów, czy będą pozostawać nadlewy plastiku, ale zawsze nożem można usunąć to, co zbędne i niepotrzebne, żeby nic nie raziło po oczach. O, tu części od kontenerów, żeby były zamknięte, ale to zostawię sobie na potem. Następne elementy. Wszystko jest ponumerowane, żeby się nie pogubić. O, tutaj trzpienie do elementów ruchomych oraz instrukcja. Na ostatniej. O, tu jeszcze naklejki do umieszczenia. Fajnie, bo myślałem, że tylko jest wersja z napisem Hamburg, bo tak zazwyczaj każda suwnica była sfotografowana, a tu można sobie inną naklejkę umieścić na swojej. Ja na swoim egzemplarzu umieszczę niebieską naklejkę, żeby się czymś innym wyróżniała. Poza tym nie będzie stacjonować w Hamburgu, więc będzie mogła jeździć po całym świecie.
Dobra. No. Jakieś materiały do przeczytania, ale jest instrukcja. Co nam potrzebne? Klej, ucinaczki, nóż. Tutaj jak będzie efekt końcowy wyglądał, ale najpierw trzeba przejść poszczególne etapy instrukcji. Instrukcja czytelna, wszystko opisane z dobrą szczegółowością. Mam nadzieję, że przy składaniu nie będzie żadnych problemów. Wydaje się, że to nie jest zbyt duży poziom trudności. Okaże się za chwilę. Tutaj wózek, który będzie jeździł po górze suwnicy. O, tutaj element do podnoszenia kontenerów. No, już nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądać efekt końcowy. I to wszystko, co było w pudełku. Tutaj zapraszam Was na wideo relację ze składania suwnicy. Nie było najmniejszego problemu, żeby wszystko spasować. Wszystko w instrukcji jest ładnie opisane, krok po kroku. Starałem się robić zdjęcia elementów przed ich złożeniem i po złożeniu przy danej literce z instrukcji. Więc mam nadzieję, że materiał komuś się przyda. Może też stwierdzicie, że taki element mógłby się znaleźć na waszej makiecie bądź na podłodze, tak jak u mnie. Przy chwili czasu postaram się nagrać jakieś wideo z torami i z lokomotywą i wagonami. O, i tutaj jest wózek, który będzie się poruszał po suwnicy. Już prawie gotowa. Więc z mojej strony wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do zostawiania lajków oraz do subskrybowania kanału. Na razie.